Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to Wiślana Trasa Rowerowa. Startuję dzisiaj praktycznie z domu, czyli z Włocławka, jadę w kierunku Torunia. Wyznaczona trasa o tam nieco ponad 120 km. Zaczynam od tej strony Wisły, czyli od bardziej południowej, a będę wracał tamtymi rejonami. Powiem Wam szczerze, że kiedyś tą trasę jechałem, ale było to bardzo, bardzo dawno. Żeby Was nie skłamać, no podejrzewam, że z 3-4 lata na pewno tą trasą nie jeździłem. Jak dzisiaj z rana wyznaczałem sobie tą trasę, to się okazało, że jednak nie wszystkie drogi, które dzisiaj objadę, to że już wcześniej nimi jechałem, więc nawet jak jeździłem tą trasą, to nie do końca tymi szlakami, co powinienem. Chciałbym sobie odświeżyć generalnie, jak ona wygląda i Wam pokazać, bo trasa, z tego co pamiętam, jest bardzo ciekawa i myślę, że się spodoba. No to cóż, pogoda dzisiaj piękna, słoneczko ładnie świeci, więc myślę, że będzie się dzisiaj przyjemnie jeździło. No i na dzień dobry jest poprowadzona taka ścieżka rowerowa, około 10 km, cały czas z Polbruku. Jest ona oznakowana takim pomarańczowym znakiem z napisem Wiślana Trasa Rowerowa, w skrócie WTR. Tu akurat ktoś nakleił jakąś naklejkę, tego niewyraźnie to widać, ale generalnie właśnie ta trasa takimi znakami jest oznakowana. Jadę do Ciechocinka, tą trasę znam bardzo dobrze. Od Ciechocinka będą jakieś nowe momenty, których wcześniej nie jechałem, więc zobaczymy, co to będzie. Ścieżka rowerowa prowadzi przez ulicę Toruńską. Jak sama nazwa wskazuje, prowadzi ona do Torunia, czyli zgodna dzisiaj z celem jazdy. Dobra, no i ścieżka rowerowa się kończy. I teraz droga głównie będzie prowadziła takim oto asfaltem. Asfalt może kojarzyć się z ruchem drogowym, ale na szczęście tutaj za dużego ruchu drogowego nie ma. Co najwyżej może jak wyjeżdżają akurat z pracy, z Azotów, to troszkę jest, ale generalnie rzadko kiedy tutaj samochód będzie przejeżdżał, więc możecie czuć się spokojni. Tam za Azotami jest kawałek ścieżki rowerowej, ale to nieduży fragment. Dojeżdżam do pierwszej górki, która jest w Kucerzu. O. Pierwszy pojazd, który mi mija na tej trasie dzisiaj. Górka sama w sobie nie jest jakaś duża. Górka hopka. Dla osoby wytrenowanej wejdzie jak masełko, ale dla osoby, która już jeździ bardziej rekreacyjnie, no to trochę już człowiek odczuje. Jak ktoś już dojedzie na górkę, to może sobie chwilę stanąć, popatrzeć bardziej z tyłu, bo jest bardzo fajny punkt widokowy na Wisłę.
Robi wrażenie. Dla mnie, dobra. Jaki było pod górkę, to teraz będzie z górki. Jest piękny znak Nieszawa, 5 km, Toruń 30. Więc tutaj jest trasa ładnie oznakowana, w którym kierunku mamy zmierzać. Dobra, i asfalcik się zamienia w końcu w jakiś w miarę tam szuterek, troszkę piasków jest, ale szuterek też jest w miarę łatwo tutaj przejechać. Jakiś paralotniarz leci. No, taki to ma dobrze. I szutry się kończą, zaczyna się asfalt w miejscowości Nieszawa. Znaku jeszcze nie widziałem, ale na pewno zaraz się gdzieś pojawi. A jak Nieszawa, to i oczywiście prom. Witam. Więc dla tych, co by sobie chcieli zrobić krótszą rundkę, to mogą przyjechać do Nieszawy, to jest 30 km, 30 po drugiej stronie, czyli mamy jakieś tam 60 km. Czyli łącznie wychodzi 60 km, jeszcze sprawdzę. No, ja mam teraz 28,5 i drugie tyle jest właśnie po drugiej stronie, więc spoko. No i wyjeżdżając powoli z Nieszawy mamy taką ładną jeszcze ścieżkę rowerową, która jest po części jezdnią, ale tylko dla mieszkańców. Jak ktoś lubi mocniejsze trunki, to jest tutaj manufaktura alkoholi gatunkowych Kopernikus. Więc nie wiem, ale może jest jakaś możliwość kupienia sobie 0,7 i wlania do bidonu. I generalnie tutaj po lewej stronie jest taka ścieżka rowerowa. Ona jest taka jak dla mnie średnia, bo co chwilę są właśnie takie, no, pagórki, tak, do podjazdów, które średnio mi się podoba. I zgodnie z przepisami muszę poruszać się ścieżką rowerową, która jest zgodna z kierunkiem mojej jazdy, tak? Więc jeżeli ta ścieżka byłaby po prawej stronie, to oczywiście muszę z niej korzystać. Ale że jest po lewej, to takiego obowiązku raczej nie mam. Jeżeli jest inaczej, to poprawcie mnie w komentarzach. I ja wybieram trochę tą szybszą opcję, bo mi akurat asfalt nie przeszkadza. A raczej jak mnie wyprzedzi dwa, góra trzy samochody, to będzie i tak sporo. Już jeden jest zaliczony. Generalnie jakby ktoś chciał sobie urozmaicić trochę trasę, to tutaj po lewej stronie jakby ktoś odbił miejscowość Raciążek, a tam są dosyć fajne ruiny zamku, które też warto odwiedzić. Trasa oficjalnie prowadzi prosto, ale jakby ktoś chciał tutaj sobie odbić w prawo, to tutaj są wały nadwiślańskie, gdzie prowadziła tędy trasa Wisły 1200. Jak chcecie zobaczyć, jak te wały wyglądają i co tam można znaleźć, to akurat możecie sobie spojrzeć do filmu, gdzie się kręciłem po trasie Wisły 1200. Ale ja jadę prosto, bo tędy prowadzi oficjalnie Wiślana Trasa Rowerowa. Dobra, no i tutaj ogólnie jadę teraz w Ciechocinku odcinkiem Gdzie nigdy wcześniej tędy nie jechałem. I powiem wam szczerze, nic szczególnego. Myślałem, że coś będzie fajnego, ale oprócz ładnej drogi był co najwyżej stary cmentarz. Więc dla tych, co na przykład by chcieli nieco więcej zwiedzić, na przykład ten wspomniany zamek czy ruiny w Raciążku, czy pojechać na przykład wałem, czy wjechać do centrum Ciechocinka, gdzie w Ciechocinku jest bardzo ładnie, a tutaj tą drogą ten Ciechocinek cały omijamy. A w Ciechocinku przecież są tężnie, jest grzybek, jest ładny park itd. Itp. Więc piszcie w komentarzu, jeżeli ktoś by chciał taką trasą pojechać. Dobra, jednak jadąc tędy mamy atrakcję, czyli kamień dla uczczenia 30-lecia PRL-u. Więc to jednak nie jest tak, że nie ma żadnych atrakcji, omijając Ciechocinek. A fajnie, że jest taka tablica, czyli Wiślana Trasa Rowerowa. Właśnie jest pokazane, jak tutaj się mniej więcej jedzie, że jestem tutaj w okolicach Ciechocinka. Zaraz dojadę do Torunia. Tam Torunia na drugą stronę i sobie wrócę tędy. Oczywiście do Włocławka. W planach będę miał jeszcze kiedyś pojechać do Torunia, zapewne pociągiem bądź samochodem i objechać tą trasę tutaj do Bydgoszczy i wrócić do Torunia i z Bydgoszczy pojechać gdzieś tutaj do Grudziądza i wrócić tędy. Coś takiego mam w planach. Można pobrać jakąś elektroniczną wersję. O, a jest informacja, że w gminie Aleksandrów szlak przebiega jej wschodnią częścią, terenami położonymi w okolicy warto zobaczyć. W Aleksandrowie klasyczny dworzec kolejowy, a na tym dworcu nawet kiedyś tam montowałem wentylację, jakby ktoś chciał wiedzieć, taka ciekawostka. Grabie kościół Wawrzyńca, tam nie byłem, w Ostrowąsie kościół ten, Otłoczyn dworzec kolejowy, Służewo gotycko-renesansowy kościół Świętego Jana i Łaziniec dom rodziny Edwarda Stachury. To takie atrakcje możecie zobaczyć w Aleksandrowie i w okolicach, czyli dworce i kościoły, ewentualnie dom rodziny Edwarda Stachury. Nie wiem, kto to był, ale sobie wygoogluję z ciekawości. No i jest tu mapka właśnie, pokazane, gdzie jakieś te atrakcje można znaleźć. O, tu, tu, tu. Takie rzeczy. W Ostrowąsie byłem. Tu chyba nie byłem, tu na pewno nie byłem. O, w Raciążku ruiny zamku. To parę takich ciekawostek, czas jechać dalej. Okej, zmiana nawierzchni drogi, to mi się podoba. Zobaczymy, co to za droga. Aha, czyli płyty betonowe, ewentualnie trochę piasku. O, proszę bardzo. Takie urozmaicenie. W miejscowości Otłoczyn wbijamy się na asfalt, ale to tylko kawałek, bo zaraz wiem, że z niego zjedziemy. Tutaj jakbyśmy skręcili w lewo, to wjedziemy na starą jedynkę, a tutaj prowadzi trasa rowerowa. Zmiana nawierzchni.
Zaraz zobaczymy na jaką. Czasami zamiast oficjalnych znaków jest narysowane na drzewie. Dobra. O, ale fajnie. Taka skarpa. Trzeba uważać, żeby nie spaść, by się człowiek zagapił. Dobra, czyli dobrze pamiętałem. Tu jest taki moment, gdzie jest trochę piasku, więc no nie będę w stanie jechać i kamerować. Co niektórzy ten moment będą musieli albo przejść, albo się trochę napocić, żeby to przejechać. Nie jest tak źle, piasku było naprawdę niewiele. Zaraz za tym są wysypane po prostu kamienie i jedzie się, że tak trochę telepie, ale nie jedzie się źle. Najważniejsze, że się jedzie, a nie prowadzi. I już tutaj też zaraz tych kamieni nie ma, już jest ładnie. To jest kuźwa jakiś żart. Patrzcie, widzicie w oddali ten znak? Tędy prowadzi Wiślana trasa rowerowa. Nie no, to powiem wam szczerze, że nawet mi się tędy nie chce jechać. Wbiję chwilę tutaj na krajową jedynkę i zaraz zjadę z powrotem na trasę. Nie, no bo to jest jakieś <laughs> nieporozumienie. No cóż, trudno. Ale na przełaj, jakby ktoś chciał potrenować, to spoko temat. Uwaga, gaz. Czyli nie dość, że za bardzo rowerem nie da się przejechać, to jeszcze nawet fajki nie idzie zakurzyć. A niedobrze, nieładnie, nieładnie, nie zostało to do końca przemyślane. Tam w oddali jedzie kolarz szosowy, a ja sobie tutaj odbiję w prawo. I już z powrotem jestem na odpowiednim torze, a ta trasa właśnie jest za mną. Czyli taki odcinek nieduży, 100-200 metrów, więc tragedii nie ma. Żeby nawet przejechać asfaltem, no to nie jest jakiś tam wyczyn. Podoba mi się tutaj ten moment przed samym Toruniem. Generalnie jak nie była taka typowa droga gravelowa, czyli szutrowa, tak teraz jest piękny asfalcik, gdzie chyba żaden samochód tędy nie jeździ, bo za bardzo chyba nie ma celu tutaj jeździć, chyba że do okolicznych tutaj domów. Więc spoko, tu mi się podoba. Taki sprytny przejazd pod autostradą i zaraz za tym skręt w lewo. Uhu, echo. I niefortunnie jest podjazd. Tu będzie jakieś odbicie w prawo, zaraz zobaczymy, co nas czeka. Ale tu już będzie bardziej gravelowo, jak nie piaszczyście. Okej, jeszcze przed samym Toruniem trochę piaszczyście, więc krótki spacerek. Nawet dla mnie ta droga tutaj jest troszeczkę za ciężka. Ja, nareszcie asfalt.
Ach. No nie był to najprzyjemniejszy fragment tej trasy. Bardzo dużo było piasków i tu tak kilometr, a może nawet dwa. Na upartego idzie to przejechać, ale ja mam nogi przytyrane po ostatnim biegu i straszne zakwasy na udach, a tego nie chciałem się mocno spinać. Dla tych, co nie szukają atrakcji, mogą sobie pojechać nowym mostem w Toruniu, ale no grzechem byłoby nie pojechać do samego Torunia. Na Starówkę. Zaraz wbiję na tą ścieżkę, tylko przejadę. Tutaj coś się stało. A jaki Toruń, to oczywiście piękne ścieżki rowerowe i raczej dobra kultura kierowców. Jest jakaś atrakcja, czyli cmentarz ewangelicki. Proszę. Tutaj na chwilę odbiłem sobie z tej trasy rowerowej, bo zauważyłem na Strawie, że jest tu jakiś punkt widokowy i patrzcie, no faktycznie jest. Stąd się chyba nawet jeszcze jakieś rejsy odbywają. Ale no, faktycznie widoczek stąd jest bardzo, bardzo ładny. Toruń w ogóle dla mnie jest piękne miasto, ta starówka jest mega. Zaraz tam się wjedzie, bo grzechem byłoby tam nie wbić. O. I będę miał okazję pojechać odświeżonym mostem, starym mostem, odświeżonym. Dobra, a tutaj jest taki pałac widokowy, gdzie można się najeść i napić. Wygląda ładnie. Kulturalnie można coś zjeść i wypić. Pytanie, czy wpuszczają w takich ciuchach rowerowych, czy tylko w eleganckim stroju, bo wygląda to wszystko bardzo ekskluzywnie. Dobra, zanim wjadę do Torunia, podsumuję tą część trasy. I powiem szczerze, chciałem z góry powiedzieć, że jest to bardzo szybka trasa prowadząca głównie po ścieżkach rowerowych i po asfaltach. Ale no przed tym Toruniem się zdziwiłem, bo sądziłem, że tam tylko, że piaszczysty moment będzie tylko ten jeden tam, te 100-200 metrów, ale to, co było przed Toruniem, no to dało się we znaki i jak już miałem średnią prawie że 30 km na godzinę, tak spadła ona do 27 na tym krótkim odcinku, więc no jest ciężko, ale ogólnie tak to bardzo fajne widoki. Druga część trasy będzie zupełnie inna, ale zanim do niej przejdziemy, pojedziemy jeszcze na Starówkę. Tu mam zaszczyt przejechać się odświeżonym mostem, gdzie już jest szeroko, jest ścieżka rowerowa i jest osobno pas dla pieszych. A jeszcze jakiś czas temu tak nie było, więc fajnie. Przyjemnie się jedzie. Na dzień dobry widać krzywą wieżę. Ktoś się kiedyś pierdyknął na budowie, a teraz z tego jest atrakcja.
Trasa w Toruniu prowadzi bulwarami, ale no, jak można być w Toruniu i nie wjechać na Starówkę? W Toruniu jak zwykle ruch wielki, jest i osioł, jest Kopernik, o, dzwony biją, proszę. Jak już będziecie w Toruniu, to pamiętajcie, aby skosztować toruńskich pierników. Dobra, same bulwary są niestety w przebudowie, więc ich wam za bardzo nie pokażę. Podejrzewam, że jak za jakiś czas tutaj wrócę, to będą one wyglądały jeszcze piękniej. Też jest jakiś punkt widokowy, więc ładnie. W Toruniu warto sobie zrobić jakąś dłuższą przerwę, iść gdzieś na kawę, czy nawet do słynnego manekina na naleśnika, więc spoko. Już nieraz byłem, naleśniki przesmaczne. Czas powoli wracać drugą stroną Wisły, trzeba tylko wyjechać z Torunia. Powoli, a zapowiada się ciekawie, ale to tylko kawałeczek. Generalnie po Toruniu można wyjechać ścieżkami rowerowymi, ale trasa poprowadziła oczywiście gdzieś jakimiś, no, słabej jakości szuterkami. O, jadę trochę szlaczkiem, bo tu chyba kąt jest dosyć duży. O kurde, jaka maszyna. Okej, jest już 70 km w nogach. Po przejeździe przez miasto średnia 26,6. Teraz będą chyba trochę cięższe tereny, więc zobaczymy, czy prędkość finalnie trochę urośnie, czy może jednak spadnie. Takie szybkie info, że jak zobaczycie mostek, to trzeba odbić w prawo, jest tutaj zjazd na tą trasę. Ja niestety się zagalopowałem i pojechałem tam dalej, ale na szczęście jest jakaś taka sprytna ścieżka, którą można powrócić na odpowiedni tor. Toruń jest na tyle kolarskim miastem, że nawet mają ulicę na przełaj. Pytanie, czy mają też ulicę na gravel, na szosę, na MTB? Przy trasie jest chyba jakiś skansen, z tego co widać. Starsze budynki mieszkalne. Taki ładny przejazd nad rzeczką. Proszę. Czyż nie pięknie się zapowiada? Jest i znak informacyjny, że Bobrowniki 38 km, od Bobrowników jeszcze 20 do Włocławka, więc wszystko by się teoretycznie zgadzało. I tu jest mniej więcej już pokazane, jak to idzie. A i cała trasa szlak czerwony ma 201 km od Włocławka do Czerska.
A od Czernikowa do Czernikowo 35 km. O, takie informacje. Jest tablica informacyjna z dziejów Złotorii, co w którym roku się odbywało, więc jak ktoś się zatrzyma w takim, no może powiedzieć, przytulnym miejscu, to jeszcze takie informacje może sobie znaleźć. Dobra, tu bardzo ważna informacja, że w miejscowości Grabowiec, tuż zaraz przed wjazdem do lasu, jest jeszcze malutki sklepik. Pamiętałem, że on jest, jak ostatnio jechałem pewnie z 6 lat temu. Całe szczęście, niby ja jestem zaopatrzony dzisiaj na przykład, żeby przejechać całą trasę bez zatrzymywania się, ale miałem chęć, żeby coś zimnego wypić i zjeść biszkopta. No. Więc ten, kto się nie zaopatrzył w Toruniu, to ma ostatnią szansę właśnie tutaj coś jeszcze kupić i jechać dalej w trasę, bo prawdopodobnie dalej już nic po drodze za bardzo nie będzie. Chyba dopiero w okolicach Bobrownik, czy jakieś 30 km stąd. I zaraz za tym sklepem jest moment, którego się nie mogłem doczekać, czyli idealna ścieżka rowerowa, gravelowa. Patrzcie, ona jest ubitego szutru. Idealna na ten rower, naprawdę coś pięknego. Jestem teraz na 80 kilometrze i sprawdzę z ciekawości, jak długo prowadzi ta ścieżka rowerowa. Nie pamiętam ile, nie wiem, czy to jest 5 km, 10, 20, ale no jest dla mnie no fenomenalna. Trochę lipa, jak ktoś ma rower szosowy, no bo szosowym, bo za bardzo tutaj nie pojedzie, chociaż też może. To zależy, jak kto lubi, o. Jest się jeszcze gdzie zatrzymać, w sklepie się można zaopatrzyć, tu na spokojnie coś wypić i jechać. I delektować się tą ścieżką. No dla mnie naprawdę coś mega. O, tylko czemu ten szuter zamienił się teraz w asfalt? Z tego co pamiętam, to był głównie szuter. Dobra, ale w miejscowości Silno już trafia wszystko na odpowiednie tory. Jak na chwilę zatrzymałem się przy tym sklepie, to paru rowerzystów na gravelach widziałem, że tutaj śmigało. No jest to coś idealnego pod gravel, bo u mnie na wsi takiej nie ma. Na 88 kilometrze w miejscowości Osiek nad Wisłą kończy się autostrada gravelowa. Szkoda, no fajnie. Można by było jeszcze ją trochę dalej pociągnąć, ale i tak spoko. Zobaczymy, co będzie dalej, bo dalej z tego co pamiętam było ciekawie. Dobra, jest i pierwsze urozmaicenie drogi, czyli płyty betonowe. Super. No opartego tutaj po lewej stronie jest troszeczkę tak bardziej piaszczyście, więc może tam będzie łatwiej.
Ale jak ktoś ma wygodny rower, to nie jest źle. Dobra, jadąc tymi płytami, po prawej stronie zauważycie taką drewnianą strzałkę i warto tu odbić, bo tu właśnie jest taki drugi mój punkt bonusowy, gdzie jest dosyć fajny punkt widokowy na Wisłę. Tak to mniej więcej wygląda. Nie byłem tu wcześniej nigdy. Gdyby nie Strava, to bym nawet o tym nie wiedział. Dobry. O.
Kurwa, słabo to oznaczone, żeby tu znaleźć.
No jakaś strzałka drewniana była.
No a tam powiem ci szczerze, że ja nic nie zobaczyłem na tej strzałce.
No właśnie nie było nic napisane. A to jakieś święte miejsce chyba, co? Nie. No ładne miejsce, ładne.
Patrzę ładnie tu, kurczę, szok.
Ja specjalnie miałem właśnie na Stravie wyznaczony to, bo widziałem, że jest taki punkt, nie?
Aha.
I sobie wziąłem i...
Fajnie.
Nareszcie płyty betonowe przemieniły się w dosyć na razie przyjemny szuterek. Zobaczymy na jak długo przyjemny. Ten przyjemny szuterek powoli zaczyna zamieniać się w jakieś tam delikatne piaski, ale jeszcze jakoś tragedii nie ma. Jakoś się jedzie. Zobaczymy na jak długo. Dobra, powoli dobijam do setnego kilometra. Zobaczcie, jakie ładne tutaj są tereny. Szuterek na szczęście się poprawił, więc jedzie się przyjemnie. I właśnie w tym momencie 100 kilometrów się wbiło. Czyli jakieś 24 jeszcze przede mną. A, jest dobrze. Piesek. Czy to był smok? Mały, ale wariat. Co teraz? Uff. Jest i on. Słynny mostek z Wisły 1200 w miejscowości Mień. Generalnie jak planowałem trasę na Stravie, to tutaj musiałem ręcznie użyć trybu ręcznego, żeby mnie poprowadziło przez ten ciekawy moment. Dobra, póki co to jedyny moment na tej części, gdzie musiałem zejść z roweru. O. No tak, trochę niepewnie się czuję. Ale idę. Idę albo nie idę. Ale to ładnie. Ładnie, fajnie ogólnie. Tylko szkoda, że mostek taki trochę niepewny. To tak chyba jest już wersja poprawiona generalnie. O, widzę, dzisiaj nie jestem sam na trasie. Może najpierw ja przejdę, bo dwóch to nie wiem, czy to jest dobry pomysł na tym.
Szeroko jest.
Co? Nie wiadomo, jaka to jest nośność.
Trzyma.
No, cześć, cześć.
Cześć.
Jak tam? A!
A, o, widzisz?
O! <laughs> Kurde.
I co, tak się kuźwa bałeś tu przejść?
Patrz. Kogo ja spotkałem. Jest i drugi moment, gdzie trzeba zejść z roweru. Dobrze, że rower lekki. To się go fajnie przerzuciło. A, nie licząc tych pokrzyw, to fajna miejscówka. Teraz widzę jakiś podjeździk. I mówią, że pokrzywy są zdrowe, tak? Zobaczcie, jaki klimatyczny kościółek po drodze. Już opuszczony, ale robi wrażenie. Złapałem za klamkę, ale niestety zamknięte. Ale bałbym się chyba w nocy wejść do niego. Okej, dojechałem do miejscowości Bobrowniki, gdzie tak naprawdę tutaj jest jedyna atrakcja po tej stronie Wisły, czyli ruiny zamku. Niestety po tej stronie Wisły nie ma za bardzo atrakcji jak po drugiej. I tak jak w miejscowości tam, nie wiem, Ciechocinek, Raciążek itd. Itp. Ale za to są bardzo fajne drogi, bardzo urozmaicone, bo jest dużo szutru, jest autostrada rowerowa, jest troszeczkę piaseczku, ale na szczęście nie takiego ciężkiego, że nie można przejechać i trzeba zejść z roweru. Zejść z roweru musiałem jedynie tylko przy mostku, co widzieliście. A tutaj tak naprawdę został już tylko ostatni fragment, długa prosta, czyli jeszcze trochę asfaltu, który zamieni się w szuterek i też trochę piaszyste tereny, ale już nie tak mocno. Jadę do punktu startu i czas podsumować całą tą trasę. Ok, jest prawie 5 godzin, 128, prawie 9 km, średnia 25,8. Średnia trochę spadła, bo ja opadłem trochę z sił, więc już nie miałem w drugiej części jechać tą samą mocą, ale generalnie jakby porównać jedną i drugą stronę, to mimo że w pierwszej części było bardzo dużo asfaltów, to jednak te piaski spowodowały to, że obydwie strony można przejechać praktycznie tą samą prędkością, bo w drugiej części już nie było bardzo mało asfaltów, ale były wszystkie te tereny w miarę takie utwardzone. Były troszeczkę piasków, ale nie jakieś tam przerażające, takie wszystkie do przejechania. Jedyny moment to widzieliście to, co musiałem zejść to tylko na tym mostku. Więc podsumowując, trasa spoko. Fajnie było sobie przypomnieć te tereny, bo i z tej strony, gdzie dużo częściej uczęszczałem w stronę Torunia, no to jednak były jakieś momenty, których nie pamiętam albo na pewno nie jechałem, a tej drugiej części kompletnie nie pamiętałem, więc według mnie trasa naprawdę bardzo urozmaicona i z jednej, i z drugiej strony, z jednej strony atrakcje, z drugiej strony fajne tereny i ogólnie no Mi się podobało. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie. Jeżeli jesteście jakimiś lokalsami z danych miejscowości, to piszcie, czy coś ciekawego jeszcze można zwiedzić. A w chwili obecnej kończę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.